Zero. Tak się dokładnie czuję. Zero widoku, zero czegokolwiek. Każdego dnia następuje ten moment, w którym czuję się mniej więcej jak zero. Ale to raczej zero w sensie nic. Pustka. Nigdzie, wszędzie. Dokładnie tak jak teraz. Nigdzie, wszędzie.
Kto dzwonił?
Siostra.
Coś się stało? Co się stało?
Mój ojciec zmarł.
Jak mogłem się poruszyć, skoro leżę tu skostniały i sztywny?
Nie wiem jak, ale drgnął ci czwarty palec. O, znowu.
Niczym nie poruszyłem.
Poruszyłeś. Teraz kolanem poruszyłeś.
Kolanem gdzie?
O, tu.
Nie widzę.
Poczekaj, poczekaj. Kolano poruszało się najrzadziej.
Czekam, mam czas, całą wieczność.
O! O, teraz!
Co?
Kolano!
Nie widzę.
No jak przecież?
To ty się poruszałeś!